szesnasta. Rozpoczynamy. Na podstawie paragrafu dwadzieścia siedem ustęp jeden Statutu Gminy otwieram trzydziestą sesję Rady Miasta Kędzierzyn-Koźle. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na statutową liczbę dwudziestu trzech radnych w sesji uczestniczy na tą chwilę dziewiętnastu radnych, a zatem obrady są prawomocne. Witam serdecznie panią prezydent miasta, panią Sabinę Nowosielską, witam, witam zastępców prezydent miasta, witam panią skarbnik oraz pana sekretarza miasta. Dzień dobry państwu. Witam mieszkańców oglądających obrady Rady za pomocą sieci internet. Witam państwa. Witam kierowników Wydziałów Urzędu Miasta, kierowników gminnych jednostek organizacyjnych oraz prezesów gminnych spółek. Dzień dobry. Witam przedstawicieli prasy i radia oraz panów, panie i panów radnych. Dzień dobry. Rozpoczynamy. Szanowni Państwo, mamy dzisiaj porządek obrad bardzo krótki. Ja może tylko technicznie, bo nie ma tego w porządku obrad. Szanowni Państwo, dostałem pismo, które już Państwo zresztą też otrzymali, w którym pani prezydent zaprasza trzy osoby z Rady spośród nas do udziału w takim zespole, który będzie pracował nad treścią inskrypcji i tablicy upamiętniającą, upamiętniającej setną rocznicę trzeciego Powstania Śląskiego. Prosiłbym Państwa, abyście Państwo zgłaszali się do tego zespołu już na dzisiejszy, na dzisiaj dzień już jest pan Andrzej Kopacki zgłoszony. I te, te, taka moja sugestia. Jeżeli będzie nas, oczywiście każdy z nas może, może się zgłosić, ale może zechcielibyśmy to tak zrobić sprytnie, bo jeżeli będzie nas więcej niż ta trójka, to musimy wstrzymać się z procedowaniem jakimkolwiek do następnej sesji Rady Miasta, czyli do, do stycznia, do końca właściwie stycznia, abyśmy mogli przegłosować trzy osoby, tak? Albo, to znaczy powiedzmy wyodrębnić trzy osoby spośród zgłoszonej większej ilości osób, albo prosić panią prezydent wtedy, aby, aby nie wiem, może rozszerzyła to gremium, ale musimy, przeciągnie nam się okres procedowania. Jeżeli będą natomiast to trzy osoby w ramach, powiedzmy, pewnego takiego kompromisu wewnętrznego już naszego, to możemy rozpocząć to procedowanie już i na następnej sesji już będziemy mogli podjąć jakieś tam działania konkretne zmierzające do tej.
Panie Przewodniczący, można w kwestii formalnej?
Bardzo proszę.
Można zmienić porządek dzisiejszych obrad pod warunkiem, że pani prezydent wyrazi na to zgodę.
Wystarczy złożyć wniosek i zwrócić się do pani prezydent o przyjęcie tego wniosku.
Ale to... Mhm. No, szanowni Państwo, ale to jest jakby, jakby, jakby taka dodatkowa rzecz, to nie, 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 nie wydaje mi się, żebyśmy musieli dzisiaj o tym rozmawiać. Do Państwa, do Państwa zostawiam już decyzję i proszę o zgłaszanie się ewentualne do Biura Rady Miasta z wnioskami. Z wnioskami, z, z no, chęcią uczestnictwa. Szanowni Państwo, przechodzimy zatem do, do porządku obrad. Mamy w porządku obrad podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie ustalenia zwolnienia z podatku od nieruchomości stanowiącego regionalną pomoc inwestycyjną i warunków jego udzielenia. Pani prezydent, panie prezydencie, kogo Państwo chcieliby, kto, kto, kto by miał przedstawić ten, ten temat? Bardzo proszę. Czy pani, pani prezydent, tak?
Pani, pani Hariasz by przedstawiła. Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry, kłaniam się. Pani skarbnik, bardzo proszę.
Tak.
Dzień dobry, witam Państwa. Mam nadzieję, że mnie słychać. Yy, tak, w dwa tysiące szesnastym roku w sierpniu Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie zwolnienia z podatku od nieruchomości stanowiącą regionalną pomoc inwestycyjną i określiła warunki jej udzielania na podstawie rozporządzenia Rady Ministrów, wtedy obecnie, wtedy obowiązującej. Program ten, zgodnie z tą uchwałą, działał do trzydziestego pierwszego grudnia tego roku, dwa tysiące dwudziestego roku. jedenastego grudnia tego roku Rada Ministrów zmieniła to rozporządzenie, wydłużając działanie programu do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dlatego pani prezydent proponuje, aby uchwała podjęta w dwa tysiące szesnastym też jej obowiązywanie zostało prze-, przesunięte do końca przyszłego roku. Dlatego przygotowaliśmy tą zmianę tej uchwały. Zmiana została przedstawiona Państwu dopiero teraz, ponieważ jedenastego grudnia Rada Ministrów zmieniła to rozporządzenie, jednakże ono ukazało się, zostało opublikowane w Rządowym Centrum Legislacji dopiero dwudziestego trzeciego grudnia. Zostało ogłoszone, że do dwudziestego dziewiątego zostanie opublikowane, więc nie można było wcześniej tej uchwały podjąć. Uchwała z dwa tysiące szesnastego roku nie zmienia się w jej treści, tylko zmienia się okres obowiązywania. Zwolnienie obowiązuje na terenie portu i na terenie Pola Południowego. Na dzień dzisiejszy z tego zwolnienia korzysta jedna, jeden przedsiębiorca na terenie portu oraz z tego co wiemy jeden przedsiębiorca na terenie Pola Południowego ma zamiar przystąpić do tego zwolnienia, jeżeli Państwo wydłużą okres obowiązywania tej uchwały. No to tak w skrócie, jeżeli Państwo mają jakieś dodatkowe, szczegółowe pytania, to jest tutaj pani Marlena Krakowiak, pani kierownik podatków i ona na szczegółowe pytania udzieli odpowiedzi. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Proszę bardzo, czy ktoś chciałby zabrać głos w tej kwestii?
Dzień dobry, panie przewodniczący. Czy ja mogę tylko w kwestii formalnej?
Proszę bardzo, Pani Radna.
Dzień dobry, bardzo przepraszam za spóźnienie. Melduję swoją obecność. Nie mam niestety dzisiaj możliwości korzystania z sesji, a wobec tego zgłaszam obecność ustnie i będę głosować również w ten sposób. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Szanowni Państwo, proszę o ewentualne zgłaszanie się do dyskusji. Nie widzę chętnych do zabrania głosu. Czy tak jest? Jeżeli, jeżeli tak jest, to proszę o przystąpienie do głosowania. Kto z Państwa jest za poparciem projektu uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Pani Katarzyna głosuje?
Katarzyna Dysarz za. Wyciszyłam sobie mikrofon.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, dlatego też. Tak, pani Katarzyna Dysarz za. Proszę bardzo, jeszcze kilka, kilku radnych, ewentualnie jeszcze minutę zaczekamy. Jeżeli nie ma, to bardzo proszę o podsumowanie wyniku. Proszę o podsumowanie wyniku. osiemnastu radnych głosowało w sesji, pani Katarzyna Dysarz dziewiętnasta, czyli dziewiętnastu radnych za. Nikt nie był przeciw, nikt nie, przepraszam, nie wstrzymał się od głosu, zatem uchwała została podjęta. Dziękuję szanownym Państwu za tą sesję. Kolejnym punktem jest już zakończenie obrad, zatem trzydziestą sesję Rady Miasta Kędzierzyn-Koźle uznaję za zamkniętą. Dziękuję Państwu jeszcze raz, życzę dosiego roku, aby ten rok był dla nas o wiele lepszy niż ten, który właśnie kończymy. Szanowni Państwo, dziękuję, dziękuję Panie Prezydent, dziękuję Państwu wszystkim za obecność. Do zobaczenia, kłaniam się.
Nawzajem i wszystkiego.